Cześć moi drodzy, a więc pomału zaczynamy rozbiórkę silnika benzynowego. Dzisiaj zajmiemy się pokrywą zaworów. Coś, co bardzo często jest spotykane, jeżeli chodzi o silnik benzynowy, coś, z czym ja tak naprawdę bardzo często się spotykałem, z czym bardzo często wiązało się wypadanie zapłonów. Czyli tak naprawdę olej w miejscach, gdzie mamy świecę. Czyli zdejmujemy naszą listwę z cewkami i naszym oczom ukazuje się zalana olejem świeca zapłonowa. Co za to odpowiada, co jest temu winne? Zdejmijmy pokrywę zaworów i jak zdejmiemy pokrywę zaworów, wtedy powiem Wam, co tak naprawdę za to odpowiada. Hej, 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 mój drogi widzu, ale jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, naciśnij subskrybuj, dzwoneczek oraz łapkę w górę, jeżeli ten film Ci się podoba. Statystyki donoszą, że tylko pięć procent osób oglądających mnie mnie subskrybuje, a stałych widzów jest o wiele więcej. Tutaj Ci wszystko wyskoczyło, więc jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, zasubskrybuj go. Dobra, moi drodzy, po ściągnięciu pokrywy zaworów e, ukazuje nam się łańcuch, łańcuch rozrządu. E, w silnikach Opla też bardzo często ten łańcuch występuje. Moi drodzy, olej w tych miejscach, czyli w miejscach, gdzie mamy świece zapłonowe, bardzo często bierze się e, z tej przyczyny, że po prostu uszczelka nam w tym miejscu puszcza. Czyli tak naprawdę tak samo jak możemy mieć wyciek gdziekolwiek dookoła silnika, tak samo możemy mieć wyciek tutaj w te okolice. Tyle że wyciek na zewnątrz silnika powiedzmy, że jest mało szkodliwy. Jednak jeżeli ten olej będzie dostawał nam się tutaj w miejsca świec, tak jak Wam powiedziałem, bardzo często spotykałem się z przypadkami, że powodowało to wypadanie zapłonu. Błaha sprawa, bo wystarczyło to gniazdo wyczyścić, przetrzeć świecę, wyczyścić fajkę i nagle zapłon wracał do czasu, a znowu w którymś z tych gniazd nie nazbierała się jakaś tam ilość oleju, która powodowała znowu wypadanie właśnie zapłonów. W tym momencie musimy sobie wymienić tą uszczelkę, która znajduje się właśnie tutaj i moi drodzy, tutaj już zaczyna się temat rzeka. Jedni są za tym, aby wymieniać również pokrywę zaworów, jeżeli ona jest plastikowa. A umówmy się, że coraz częściej w autach, które spotykamy, ta pokrywa zaworów jest plastikowa, ponieważ panują tu jakieś temperatury, jest ciepło, zimno i tak dalej, więc ta pokrywa zaworów raz przykręcona, potem zdemontowana, <clears throat> najzwyczajniej w świecie potrafi nam się odkształcić. I wtedy jakiej dobrej uszczelki byśmy nie założyli, tak naprawdę ona nie będzie idealnie dolegała, nie będzie idealnie dociśnięta, nie będzie trzymać i znowu będziemy mieli wycieki. Oczywiście montując nową uszczelkę musimy też zapytać, zwrócić uwagę na to, czy w którychś miejscach nie powinno być dane delikatnie silikonu lub jakiejś masy uszczelniającej, ze względu po prostu na to, że może być taka potrzeba. Tu możecie zobaczyć, że delikatnie tego silikonu musi być dane, nawet jest dane po zdemontowaniu uszczelki, widać w miejscu, gdzie łączy się tak naprawdę ta osłona, która e, zakrywa nam cały rozrząd z zewnątrz, tak to można powiedzieć, czyli miejsce, gdzie schodzi się obudowa silnika z głowicą. W tych miejscach było tu delikatnie dane masy uszczelniającej i tutaj z tej pokrywy nic się nie lało, nic się nie działo, więc wszystko to działało tak, jak działać powinno. Cóż, moi drodzy, w tym odcinku to na tyle, co chciałem, to Wam powiedziałem, to Wam pokazałem i zwróćcie uwagę właśnie na to, czy jeżeli w Waszym silniku benzynowym dochodzi do wypadania zapłonów, czy czasem nie jest to wina właśnie tego, że w gniazdach świec zapłonowych macie olej. Moi drodzy, w tym odcinku tak naprawdę to tyle. Nie ma tutaj, jeżeli chodzi o pokrywę zaworów, o czym więcej mówić. Tak jak możecie zobaczyć, mamy tutaj wałki, wałek ssący, wałek wydechowy. Mamy rozrząd. W dalszych odcinkach zajmiemy się właśnie tym rozrządem. Jeżeli chodzi tutaj o to, nie widzę, żeby tu był jakiś nadmierny luz. Także wszystko z tym rozrządem jest ok. Rozbierzemy sobie ten rozrząd, sprawdzimy, jak on funkcjonuje, jak on działa w kolejnych oczywiście odcinkach. A ja na dziś się z Wami żegnam. Jeżeli Wam się takie odcinki podobają, subskrypcja, dzwoneczek, łapka w górę i do następnego. Cześć!